A ja nie chcę spać, ja się wolę bać. Zamiast wejść pod koc, wolę patrzeć w noc. A ja nie chcę spać, bo wyłażą z kąta wróżki, dzikie wróżki. Głowy mają jak poduszki, jak poduszki. Skaczą sobie po pokoju z dzikim wrzaskiem. Wygryzają z książek wiersze i obrazki. Namawiają się na ucho z moim kotem. I malują na suficie serca złote. I malują na suficie serca złote.
Bankructwo małego Dżeka. Janusz Korczak. Czyta Tomasz Zwęgrodzki. Część szesnasta. Jeżeli przejść prosto ulicę, na której mieszka Jack, potem skręcić w prawo do rogu drugiej ulicy, a potem na lewo iść, iść i iść, to się dojdzie do placu, który się jakoś nazywa, ale my dla wygody nazwiemy go Kercelakiem. Jest to plac, gdzie odbywają się targi. Wcale nie można opisać, co tam się dzieje i co można kupić. Z brzegu sprzedają buty, trochę dalej ubrania nowe i używane, ale i tu już można zobaczyć masę ciekawych rzeczy, bo nad rynsztokiem umieściły się kobiety z koszami i żebracy. Jeden nie ma nóg, drugiemu brakuje nosa i ręki, trzeci ciągle się trzęsie i tak dalej. Każdy inny. A w koszykach są ciastka, pączki, herbatniki, cukierki. Prawie tak jak w sklepach, ale tu wołają, żeby kupić i bardzo przyjemnie posłuchać. Cukierki ananasowe, ciastka cukiernicze, herbatniki waniliowe, lemoniada, lody. Wszystko prawdziwe. Najlepsze, doskonałe, waniliowe i ostatnie. Spiesz się, bracie, bo za chwilę będzie za późno. Nie zdążysz i będziesz żałował. Tu na stoliku rozłożył grzebienie mister Fry. Niby nic ciekawego, ale Amerykanie ze wszystkiego potrafią zrobić ciekawe, żeby zachęcić. Więc nad stolikiem na płótnie, taki niby szyld, wymalowany jest pociąg, który się wykoleił.
Na szynach leży grzebień mister Faja, nie łamiący się, nie kruszący, mocniejszy od stali. No i lokomotywa się wykoleiła. Jest katastrofa, a grzebień się nie złamał. Niełamiące, niekruszące grzebienie, krzyczy mister Faj. Każdy ząb wytrzymuje ciśnienie stu atmosfer. Tysiąc elektrycznych volt i amperów nie skruszy. Proszę! Stawia grzebień zębami do góry, tłucze w niego grubą pałką. Uderza o kamień, gnie w rękach i nic. Niby się nie wierzy, że grzebień tak mocny, a przecież widać. Dalej można się zważyć, dalej stragan, gdzie wszystko kosztuje tylko dwa centy. Kto się zważy, ten się pozna. Sprawdzajcie swoje zdrowie. Świat należy do silnych, wypróbujcie swe płuca. Dmucha się i na zegarze widać, ile kto może wydmuchać. Może grać w cento i licho na cukierki i orzechy. Cento licho, szczęście i odwaga, nie traci kto płaci. Idziesz dalej i tu już jest wszystko. Ale trzeba znać dobrze ten plac, żeby nie zabłądzić. Na lewo pod parkanem stoi fotograf. Zdjęcia miniaturowe. Siadasz tylko, a on psztyknie, gotowe. Trochę dalej gramofony, każdy gra co innego, tak ładnie i wesoło. Ale nie tylko gramofony, bo harmonie, skrzypce, flety, wszystko do grania. Dalej rowery. Na prawo bielizna, czapki, ubrania. Tam jest ananasowe i nadziewane, a tu znów trwałe. W drugim rzędzie wszystko jest gorące. Gorąca kiełbasa, gorące pasztety, gorące parówki. Dalej rozmaite loterie. Można ciągnąć numery, kręcić koło na stoliku z fantami. A fanty to figurki różne, wazoniki, ozdoby, błyszczą się, pociągają. Fanty bez wyjątku cenne. Kto płaci, nie traci! Jest specjalne miejsce na kwiaty. Osobno sztuczne i bibułki, i osobno prawdziwe. Ciekawe jest także miejsce, gdzie sprzedaje się gołębie, króliki, psy. Nawet lisy i ptaki śpiewające w klatkach. Znów ktoś sprzedaje i zachwala klej do szkła i porcelany, albo metal do lutowania. W domu można naprawić miskę, kubeł, każdy sprzęt nad gazem, świecą, lampą w każdym ogniu. Tu niedaleko pokazywał się sztukmistrz, który łykał pięć żywych żab i potem je z powrotem wyjmował z ust. Inny przebijał się sztyletem, jeszcze inny gryzł gorące żelazo i kładł się na desce nabijanej gwoździami.
Amerykański miód na kaszel i zaziębienia. Każdy przedmiot do wyboru tylko dwa centy. Fotografie pamiątkowe, zdjęcia minutowe. Elektryczne krzesło śmierci. Kto ma słabe nerwy, niech nie siada. Zbiór republikańskich piosenek. Papierosy mocne i tanie. Inwalida wojny europejskiej uprasza litościwe osoby. Pomadka do obuwia. Szybkość, glans, elegancja. Bazar amerykański, walka z drożyzną i wyzyskiem, szalik na szyję. W sklepie siedemdziesiąt pięć centów, a u mnie ani siedemdziesiąt pięć, ani siedemdziesiąt, ani sześćdziesiąt, tylko pięćdziesiąt. Na dodatek spinki do mankietów, paczka igieł, szpulka nici i lustro kieszonkowe. Na dodatek za darmo. Na placu zawsze można spotkać kilku chłopców ze szkoły. Jedni stoją koło psów i gołębi, drudzy przy gramofonach. Wszyscy przy sztukach, gdzie się łyka rozpalone żelazo albo żywe żaby. Dawniej Jack chodził na targ, ale nie wszędzie i nie na wszystko warto mu było patrzeć. Teraz zatrzymuje się przed każdą budą i patrzy, co się może przydać do kooperatywy. Tu właśnie kupił cały tuzin bąków. Przed gwiazdką plac się jeszcze bardziej ożywia. Przybywają ozdoby choinkowe, orzechy złocone, zimne ognie, pajace na sznurku, zabawki różne, wózki, wiatraki, klocki, z drzewa, blachy i gumy. I trudno powiedzieć, co ciekawsze, czy ciche i zarozumiałe wystawy sklepów na ulicy, czy ruchliwe, krzykliwe i przyjacielskie kosze i stragany. Tamto inne i to inne, tu dobrze i tam dobrze. Ale już naprawdę nadzwyczajna okazała się hurtownia, do której mister Taft posłał Jacka z polecającym listem. Bo pomyśleć tylko, cały ogromny, bez końca szereg sal aż do sufitu zastawiony półkami i skrzyniami. I wszystko to zabawki. Zupełnie jak w bajce o skarbach Sezamu. Więcej tu leży bezładnie na podłodze niż w największym sklepie w szafach i w szufladach. Każdy sklep kupuje tylko troszkę od hurtownika, a hurtownik ma wszystko. Piłki leżą w koszach od bielizny jak kartofle, lalki, całe stosy. Leży to, wisi pomieszane, gdzie spojrzysz coś innego. A widzisz przecież tylko to, co otwarte, bo w skrzyniach i tysiącach pudeł i pudełek kryje się tysiąc, sto tysięcy razy więcej pięknych i cennych rzeczy. Jack wiedział, że można być bogatym, że można mieć sklep, ale żeby w jednym miejscu tyle się naraz skryło skarbów, nigdy się nie domyślał. Więc bajki nie są znów takie zmyślone.
Jakiś pan wziął od Jacka list, przeczytał i uśmiechnął się przyjaźnie. Mister Gibbs, mamy nowego odbiorcę. Jak się nazywasz? Jack Fulton. O, i cóż ty chcesz kupić? Zanim Jack zdążył odpowiedzieć, wszedł szybko pan w pięknym futrze w wysokiej czapce. Panie Gibbs, proszę dać telegram, że towar wysłany. Kto poszedł na kolej? Czy fabryka przysłała lalki? A ten malec czego się tu plącze? Jack od razu poznał, że to musi być właściciel. Wziął list mister Tafta. Jack długo potem myślał, jak można tak prędko przeczytać. Ledwo spojrzał, już wszystko wie. Jak prawdziwy czarodziej. Układałeś wystawę mister Tafta? Tak, panie. I cóż? Kazał ci odsunąć książki od szyby, żeby się nie zamoczyły? Tak, panie. A na lampie kazał powiesić anioła? Tak, anioła. Roześmiał się i wszyscy się roześmiali, a najgłośniej pan Gibbs. A ty prowadzisz kooperatywę? W trzecim oddziale. I chcecie kupić podarki i ozdoby choinkowe? Ile masz? Sto? Tysiąc dolarów? Tylko dwa dolary bez czternastu centów. To mało, ale ja i tego nawet nie miałem, kiedy układałem wystawę w sklepie mister Tafta. Poczekaj no. A kiedy skończyłeś, jego matka częstowała cię kawą? Nie, panie, matka jest chora. Chora? No, panowie, bierzcie się do roboty, a tego klienta sam załatwię. Niech tu przyjdzie chłopiec. Uderzył laską w pustą skrzynię. Włóż komplet numer siedemset czternaście do siedemset dwadzieścia dwa po tuzinie. Tylko prędko. Ozdoby numer osiemset sześćdziesiąt pięć, jak do kompletu czwartego. Prędzej dopełnij lalkami numer siedemdziesiąt pięć i na wierzch kilka piłek, żeby się nie potłukły. I odesłać do mister Tafta dla Johna Fultona. Jacka Fultona, poprawił Jack, jeżeli to ma być dla mnie, dodał Jack, wyjmując pieniądze. Schowaj to na cukierki. Nie, proszę pana, chcę tanio kupić, ale nie chcę darmo. Masz słuszność, masz słuszność. I poproszę o kwit. Kwit? Masz słuszność. Zaprowadź go do kasjera i powiedz, że jego matka chora. Sparaliżowana. Biedaczka. Powiedz mister Taftowi, albo nie, nic nie mów. Wyjął notesik i coś napisał. Potem już tylko wydawał polecenia, ale Jack stał jak pijany i nic nie słyszał. Jackowi nie wiadomo czemu przyszło na myśl ruchliwy umysł. Chłopak zabijał skrzynię, a Jack czeka.
A, jesteś tu jeszcze? Chcesz, to cię podwiozę. Dokąd jedziesz? Jeszcze nie zapłaciłem, odpowiedział Jack. Po chwili zadudnił samochód. A Jack musiał chodzić aż do trzech kas, zanim otrzymał kwit i zapewnienie, że skrzynka najpóźniej jutro będzie odesłana dokąd należy. Kiedy znalazł się na ulicy, westchnął głęboko. Przecież to być wcale nie może, żeby hurtownie tak tanio sprzedawały. I właściwie Jack nie miał zamiaru wydawać wszystkich pieniędzy. Zapisał sobie dokładnie na kartce, co chce kupić, ale wcale go nie pytano. Co tam jest w tych pudełkach, które włożono do skrzyni? Co znaczą numery siedemset czternaście i siedemset dwadzieścia dwa? Wszystko to bardzo dziwne i bardzo trudne. Musi dobrze się naradzić z mister Taftem i z panią.